Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj otworzymy 15 paczek z gwarantowanym informem. Jednak zanim zaczniemy, to chciałbym wam przypomnieć, że razem z Domanu od 1 do 4 czerwca będziemy na Good Game Warsaw w Ptak Warsaw Expo, gdzie będziemy mieli okazję z wami pograć, pogadać. Głównie będziemy w strefie free to play, jednak jeżeli tam nas nie znajdziecie, to będzie można nas zobaczyć na stoisku Ozone, Media Arena, Pact, World for Gamer czy Fate Case. Wszystkie linki, słuchajcie, macie w opisie do strony, do wydarzenia, także wbijajcie, dołączajcie do wydarzenia, bo również tam będziecie mieli okazję wziąć udział w jakichś konkursach, także serdecznie zapraszam, a my przechodzimy już do odcinka. Pierwsza paczka z gwarantowanym informem 84+ i zobaczmy, co tutaj będzie, czy coś ciekawego nam się trafi i to będzie PP, to chyba Keita z 84 oceną, także trafiło nam się najgorzej. Chyba, no naprawdę, tragedia. No co ja z taką kartą mogę? No nic za wiele nie mogę, no ale weźmiemy do klubu Keitę. Kolejna paczka z informem gwarantowanym. Jest walkout! Mamy walkout! Tylko żeby to było jakieś boom, błagam! Mamy walkout, to jest druga paczka, a już od razu leci walkout. Jest to Hiszpan, tylko jaki? Uwaga! SP i to jest Thiago Alcantara 89 GG! Kolejny walkoucik trafiony. Także świetnie, brawo, brawo. Thiago Alcantara kolejnym zawodnikiem, który dołączy do naszego zespołu. No i ten Thiago Alcantara to już jest spoko traf. Uwaga. Zobaczmy, co tym razem. Trzecia paczka z gwarantowanym informem. I tutaj jest PO z Portugalii. Oj, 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 Semedo, nie chcę. Przedostatni, a właściwie czwarty, powiedzmy, inform. I w środku będzie inform SPD Brazylia Casemiro. Okej, to jest spoko traf, w miarę spoko. Dobra, i na razie ostatnia, piąta paczka z informem. I uwaga, co tym razem? Też bez walkoutu, ale... O Jezus, to jest Jovetic przecież chyba, tak? Jovetic 8-4, także piąty traf nie należy do najlepszych. Joveticiem na razie kończymy otwieranie. 5 informów do trafienia. I kolejna, to jest chyba ogólnie szósta już paczka. Bramkarz jakiś z Norwegii. Jarstein. No nie, no z tym bramkarzem to ja <laughs> nic nie zrobię, to jest pewne. Paka numer 2, żeby był jakiś walkoucik, żeby był jakiś walkoucik. To byłby spoczko tutaj PO Jimenez. No nie, no to też jest taki niezbyt dobry zawodnik. Okej, trzecia paczka. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? To jest ogólnie ósma chyba paka już. Chociaż nie, dobra, w środku Hamsik 87, dobra. Z tej karty coś można jeszcze zrobić. Tutaj można coś wykombinować. Numer 9. Nadal bez walkoutu. SPD Francja. Nzonzi chyba, okej. No dobra, ten Nzonzi fajna karta Nzonziego to jest. Jak będzie Liga Hiszpańska, jakiś SPD, no to i czy Casemiro, czy Nzonzi, to teraz mam niezłe pole manewru. No i dziesiąta paczucha, czy będzie szczęśliwa? Sprawdźmy to.
PS, nie, nie mówcie, że to Aspas jest, błagam. Ja pierdzielę. O kurczę. Bodajże to już jest 11. paczka z informem i uwaga, co tym razem flara całkiem przyjemna, to będzie chyba Vela, tak jest. 8-4, no nie, dobra. Myślałem, że będzie ciutkę lepiej, no ale okej, bierzemy Velę, słuchajcie, do klubu i udajemy się do zawodnika numer 12. Chciałbym tutaj trafić jeszcze jakiś walkoucik na koniec. Zobaczymy, czy nam się uda. Póki co PS. I to jest Thauvin, ale zaledwie 84 overall. No więc bez szału, to jest bez szału. Za dużo tych 84, tutaj no mam troszkę większe ambicje. Trzecia paczka. No nie mówcie, że to znowu będzie 84, bo ja w tym momencie wyjdę. No to będzie Forsberg pewnie, no on ma trochę wyższy, większy ten overall, no ale... No z takim Forsbergiem, no co ja mogę, no co ja mogę, no nic nie mogę, taka jest prawda. No nic, otwieramy kolejną paczkę. Zarazem przedostatnią z informem i prawie był walkout. Napastnik Gameiro, 85, ale fatalne są te paczki. I ostatnia paczka z informem i bez walkoutu, no naprawdę. SP, Hiszpania, o, chociaż Real Madryt, Isco, okej. Isco jak najbardziej spoko, GG Isco, witam w klubie. No także nie było szału, jeżeli chodzi o te paczki i się zastanawiam, czy jest sens w ogóle je jeszcze robić kiedykolwiek, bo troszkę na tym straciliśmy, nie ukrywajmy, no ale bierzemy Isco do klubu.
The dope ass beat and get the mic check. All the levels right, and if it's good, then I'll be here for several nights. 'Cause the only thing I need is a strong supporting team. The most important thing.